Dzisiaj o różnicy między miłością bezwarunkową a miłością bezgraniczną. Wystarczy spojrzeć na słowo miłość bezwarunkowa, czyli miłość bez stawiania warunków. Czyli kocham drugiego człowieka takim, jakim on jest. Pozwalam mu, aby był taki, jaki jest, ale nie mam kochać bezgranicznie, bo miłość bezgraniczna jest miłością bez stawiania granic. Czyli pozwalam na to, aby na przykład drugi człowiek ranił mnie. Pozwalam na to, aby ktoś stosował przemoc w stosunku do mnie. Pozwalam na to, aby ktoś obniżał moją wartość. I nie o to tutaj chodzi w miłości. Ja namawiam Was do tego, abyście przede wszystkim kochali i szanowali siebie. Więc możecie z miłością zakończać relacje, które Wam nie służą. Możecie z miłością stawiać granice innym ludziom i powiedzieć: możesz pozostać taki, jaki jesteś. Jesteś okej. Jeżeli chcesz żyć w ten sposób, to żyj w ten sposób, lecz ja wybieram inaczej, ale dalej kocham tego człowieka, ponieważ mogę rozstawać się w miłości, mogę wybierać coś innego w miłości, pozwalać bezwarunkowo, tak? Czyli bez stawiania warunków. Kocham kogoś nawet jak przesolił zupę, nawet jak nie posprzątał, nawet jak wyrzucili go z pracy, nawet jak dziecko przyniosło gorszą ocenę. Kocham nadal to dziecko, ale nie kocham bezgranicznie, bo bezgraniczne kochanie jest brakiem miłości do siebie, bo jeżeli ja nie stawiam granic i pozwalam, by drugi człowiek ranił mnie, jest to brakiem miłości do siebie. Także zwróć na to uwagę, ponieważ jest to naprawdę ogromna różnica między kochaniem bez warunków i pozwoleniem, aby ludzie byli tacy, jacy są, ale nie bezgranicznie, ponieważ ja najpierw muszę rozpocząć od siebie, czyli kochać siebie, czyli wybierać to, co jest dla mnie dobre i wybierać relacje, które mi służą, ludzi, z którymi czuję się dobrze.